Witam w kolejnym unboxingu komiksów oraz mang. Aby nie tracić czasu, zabawmy się w Thanosa. Ups, chyba nie do końca się udało, ale spróbujmy jeszcze raz. O, teraz znacznie lepiej. Za chwilę przestawię kamerę i pokażę Wam, jak te komiksy i mangi wyglądają w środku. A zapomniałbym, nazywam się Rafał Kurzępa i witam Was na kanale Górna Półka. Sala prób, Gipi, wydawnictwo Kultura Gniewu, cena okładkowa trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, miękka okładka ze skrzydełkami, papier offsetowy, druk kolorowy. Tak jak sugeruje tytuł, sala prób jest to miejsce, gdzie grupa młodych ludzi ma próby swojego zespołu. Tym miejscem jest garaż. Gwarancją jakości tego komiksu jest oczywiście scenarzysta i rysownik Gipi. D C Odrodzenie, Batman tom dziesiąty, Koszmary, scenarzysta Tom King, miękka okładka ze skrzydełkami, cena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na jednym z wcześniejszych filmików mówiłem, że już skompletowałem run Toma Kinga z D C Odrodzenie, ale okazało się, że właśnie tego dziesiątego tomu mi jeszcze brakowało, a będę mógł się w końcu zabrać za lekturę całości i zweryfikować opinię na temat tego komiksu i, i całego runu. Alan Moore, Neonomicon, twarda okładka, cena sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, wydawnictwo Egmont. Alan Moore dokłada swoje trzy grosze do mitologii Cthulhu. Komiks mam już w wersji angielskiej i czytałem jakiś czas temu, ale postanowiłem kupić również polską wersję, by wspierać polskich wydawców.
Brian Azzarello, Batman, Rozbite Miasto i inne opowieści. Komiks wydany w linii D C Deluxe, czyli twarda okładka, płócienna, obwoluta ze skrzydełkami. Cena okładkowa jest dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i zerknijmy do środka. Jest to zbiór opowiadań o Batmanie autorstwa cenionego scenarzysty, właśnie Briana Azzarello, który jest znany u nas z takich komiksów jak na przykład Sto naboi, Hellblazer, Fateless i kolejny Batman, tym razem autorstwa Mariniego, pod tytuł Mroczny Książę z bajki. Znowu D C Deluxe, czyli twarda płócienna okładka z obwolutą. Cena okładkowa sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście wydawnictwo Egmont, które ma wyłączność na D C w Polsce. Enrico Marini to jest europejski twórca komiksowy, znany z takich tytułów jak Orły Rzymu, Skorpion, Drapieżcy. No i mamy tutaj europejskiego twórcę, który robi komiks dla amerykańskiego wydawnictwa. Tak mógłby wyglądać Batman, gdyby był komiksem europejskim, a nie amerykańskim. Zakazany Port. Autorzy Teresa Radice, Stefano Turconi. Mam nadzieję, że tak się wymawia ich nazwiska. Miękka okładka. Cena siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wydawnictwo Mandioca. O. Zobaczcie, jaka śliczna mapa.
Awanturnicza i marynistyczna historia. Mam wrażenie, jakby była cała narysowana ołówkiem. Alex Alice, Zygfryd, wydawnictwo Ongrys. Nie ma ceny okładkowej, ale coś około stu złotych wydaje mi się. Jest to komiks fantasy o legendarnym zabójcy smoków. Bardzo ładnie narysowany. Ten scenarzysta i autor Alex Alice jest znany u nas z komiksu Trzeci Testament, o ile dobrze pamiętam. Pat Mills, Simon Davis, Slaine, Kroniki Brutanii, wydanie zbiorcze, tom drugi. Wydawnictwo Studio Lain. Cena okładkowa osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tutaj przyszykujcie się na ucztę dla oczu. Są to w miarę nowe przygody, bo komiks jest bodajże z dwa tysiące piętnastego roku. Oczywiście o Slainie. Akcja dzieje się na Wyspach Brytyjskich w czasach takich prehistoryczno-baśniowych, nazwijmy. Tu chyba są jakieś dodatki na końcu.
Teraz kilka mang. TokyoGhoul Re. Jest to kontynuacja Tokyo Ghoula. Oglądałem serię na Netflixie, podobał mi się. Liczę na to, że manga będzie lepsza. Jeśli nie znacie Tokyo Ghoula, to jeśli chodzi o fabułę, akcja dzieje się we współcześnie. Założenie jest takie, że obok ludzi żyją sobie na świecie gule, którzy na pierwszy rzut oka wyglądają, jakby byli ludźmi, ale odżywiają się ludzkim mięsem, a zwykłe jedzenie im nie smakuje. Oczywiście cywilizowane gule nie jedzą, czy tam starają się nie jeść mięsa, starają się nie zabijać ludzi, tylko szukają jakichś zastępników, substytutów. Pokażę Wam tylko okładki kolejnych tomów. Tak autor Sui Ishida. Tom drugi, tom trzeci, czwarty i piąty. Tych tomów jest, z tego co kojarzę, blisko dwadzieścia. Seria bardzo, bardzo popularna. To jest oczywiście shonen, czyli seria młodzieżowa, ale z takimi elementami seinenu, więc myślę, że tacy nie nastolatkowie, a bardziej dojrzali czytelnicy mogą całkiem czerpać przyjemność z lektury. A tu mamy kolejną mangę Chainsaw Man, autor Tatsuki Fujimoto. Wydawnictwo to jest Waneko, czy tam Waneko, tak samo zresztą jak TokyoGhoul. Główny bohater ma w sobie demona, poluje na inne demony. I to też jest niby sein, niby shonen, ale z takim zacięciem na, na seinena. Widziałem przykładowe grafiki na internecie i one mnie bardzo zaintrygowały. Zobaczcie, jakie fajne. Komiks ma też bardzo dobre recenzje. To był tom pierwszy, tom drugi, Tom trzeci i tom czwarty. Cena okładkowa tych tomików dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Saga Winlandzka, tom siódmy, wydawnictwo Hanami, autor Makoto Yukimura. Komiks niestety przyszedł troszeczkę uszkodzony. Nie wiem, czy tu widzicie, ale jest tak lekko obity róg. No nie jest to nic strasznego, ale ja jednak przykładam wagę, żeby te komiksy były w stanie no, idealnym. Cena okładkowa sześćdziesiąt pięć złotych, ale za taką cenę oczywiście nie kupujemy, tylko szukamy na internecie tańszych ofert. Saga Winlandzka to manga o wikingach. Od czasu, gdy przeczytałem swojego pierwszego Thorgala, zagrałem w planszówkę Bogowie Wikingów, stałem się wielbicielem wikingów i wszystkiego, co z nimi związane. Richard Corben, DuchyZmarłych, na podstawie twórczości Edgara Allana Poe. Twarda okładka, wydawnictwo Mucha, cena okładkowa dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Richard Corben z charakterystyczną dla siebie kreską przedstawił w formie komiksu opowiadania Edgara Allana Poe. Kolejny komiks z wydawnictwa Mucha, TwierdziPereira, na podstawie powieści Antonia Tabucchiego. Autorem komiksu jest Pierre-Henri Jomont. Mam nadzieję, że za bardzo nie przekręciłem. Twarda okładka, cena osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jest to komiksowa adaptacja thrillera politycznego. O, widzę, że papier lekko matowy, nie kreda. Akcja dzieje się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Lizbonie, w czasach, gdy nacjonalizm przejmuje kontrolę nad państwem. NestorBurma, Mgła na moście, Tolbiac, autorzy Malej i Tardi, wydawnictwo Scream. Cena okładkowa to jest czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. NestorBurma to jest prywatny detektyw. O, jak fajnie. Prywatny detektyw. Akcja dzieje się w Paryżu w latach pięćdziesiątych. Klimat noir. Komiks powstał na podstawie książki. Niedługo będzie kolejny, kolejny tom, więc muszę uzupełnić pierwszy. Bezprawie, tom pierwszy. Witamy w Badrock. Autorzy Dan Abnett, Phil Winslade. Wydawnictwo Lane. Cena okładkowa sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Jest to komiks z, ze świata sędziego Dredda.
Połączenie westernu z science fiction. Szkoda, że nie jest kolorowy, ale czarno-białe komiksy również mają swój urok. I już ostatni komiks w tym zestawieniu. Nowość. Korriganie. Autorzy Mozdi i Civiello. Wydawnictwo Lane. Cena okładkowa osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, jak to jest pięknie malowane. Dla samych rysunków warto było kupić ten komiks. Nawet jeśli nie byłoby w nim żadnej fabuły. Korriganie to dark fantasy dla dorosłych. Główna bohaterka, dziewczynka wychowywana właśnie przez Korriganów, a Korriganowie to plemię krasnoludów i czarownic. Na dzisiaj to już wszystko. Tymczasem.